Hello, hello, hello. Dzień dobry moje kochane gwiazdeczki. Słuchajcie, audycja dedykowana dla wszystkich osób, które zgłosiły się do mnie na dzisiejsze działanie. Przypominam, że dzisiaj mamy nowy rok numerologiczny, dziś się rozpoczyna, dziś mamy nów. Wobec powyższego obiecałam, że wszystkie osoby, które się zgłoszą do tego naszego wspólnego dzisiejszego czynienia, otrzymają ode mnie przesłania anielskie na ten nowy rok. Po trzy dla każdej osobistości. Więc przybywam, przybywam, moje drogie. Już się bałam, że się nie wyrobię, ale teraz mam chwilkę między, rozmow- między rozmowami z wami. Najpierw sobie oczyścimy, słuchajcie, przestrzeń. Oczyścimy sobie przestrzeń. Mam trzy fajne talie przesłankowe. Dobra. Potasujemy sobie karcioszki i z każdej grupy będę dla każdej z Was wyciągać przesłaneczko. Cześć kochane, cześć, widzę, że jesteście i bimbam wam. I wiecie co, wiecie jak będziemy to, moje kochane, robić? Będę czytała wasze imię, będę czytała wasze imię i dzień oraz miesiąc urodzenia, tak żeby każda z was się rozpoznała. No ne? Myślę, że tak będzie cool. Cześć moje gwiazdeczki kochane. Te już potasowane. O. Dobra. Te już potasowane. I bierzemy się za trzecią grupkę.
Dzisiaj o dwudziestej, moje kochane, premiera dla czytania dla wszystkich znaków zodiaku. Tak, żeby te dziewczyny, które się nie zgłosiły do działania, żeby coś tam miały. Marzenka wraca do żywych, dobra. Okej. Więc tam szykujcie już, moje drogie, herbatkę na wieczór. My tutaj będziemy sobie cichaczem działać, a wy będziecie, te, które oczywiście nie, nie biorą udziału w rycie, będziecie miały coś do obejrzenia. Dobrze, żeby nie przedłużać, yy, przedłużacz. <laughs> Justynka z dwudziestego szóstego września. Pierwsze przesłanie dla Ciebie. Bądź silna, jesteś silniejsza niż myślisz, a Twoja moc pozwoli Ci osiągnąć to, do czego dążysz. Przypominam, że to są najważniejsze wiadomości od przewodników duchowych, moje kochane, dla Was na ten rok, tak? Więc tutaj miejcie to na uwadze, zapiszcie sobie gdzieś to i miejcie to na oku. Do startu gotowa, ruszaj. To jest drugie przesłanie. Teraz jest doskonały czas na skok i złapanie pragnienia Twojego serca. I trzecie przesłanie, asertywność. Broń swoich przekonań i mów tak jedynie wtedy, gdy tego naprawdę chcesz. Więc to jest pierwsza osoba. Druga osoba to Ania z siódmego listopada. Dla Ciebie pierwsze przesłanie, przeobrażenie. Właśnie doświadczasz głębokiej przemiany, która przyniesie Ci szczęście. Umocnienie, jesteś silniejsza niż Ci się wydaje. To dla Ciebie bezpieczne, aby być silną. I trzecie przesłanie, bądź sobą. Sytuacja, w jakiej się znajdujesz, wymaga, byś była naprawdę sobą, gdyż autentyczność jest podstawą Twojej mocy. Więc to jest druga. Monika z dziewiętnastego grudnia. Pierwsze przesłanie dla Ciebie, cykle i rytmy. Bierz pod uwagę cykle swojego ciała, poziom energii i emocje. Drugie. Alchemia. Masz teraz dotyk Midasa i każde przedsięwzięcie, które rozpoczniesz, zamieni się w złoto. I trzecie. Nic na siłę, przestań starać się wszystko kontrolować, a otworzą się przed tobą wszystkie drzwi.
Lecimy dalej. Marta z szóstego grudnia. Tak. Pierwsze, pełne zaufanie. Podejmij ryzyko i zacznij spełniać swe najskrytsze marzenia. Drugie, podtrzymuj swój optymizm. Nadchodzi spełnienie Twych marzeń. Nie poddawaj się tuż przed wydarzeniem się cudu. I trzecie, bądź cierpliwa. To, o co prosisz, jest już blisko. Bądź cierpliwa, gdyż najpierw muszą wydarzyć się pewne rzeczy, o których nie wiesz. Dobra, poczekajcie, kochane, sekundeczkę. Sekundeczkę. O, dobra. Następna osoba to będzie Agnieszka z czwartego sierpnia. Pierwsze przesłanie, rozkwitanie. Właśnie rozpoczęłaś jakieś przedsięwzięcie, dlatego uzbrój się w cierpliwość i nie poddawaj się. Drugie, pokładaj ufność, twoje modlitwy się manifestują, bądź pozytywna i podążaj za swoim przewodnictwem. I trzecie, masz moc, użyj swoich zdolności, by rozwiązać każdą sytuację. Możesz to zrobić. Kasia z ósmego grudnia. Pierwsze przesłanie, pokój. Nie ma powodów do zmartwień. Wszystko wspaniale się układa. Drugie, ojcowskie uzdrowienie. Twoja osobista moc wzrośnie, gdy oddasz niebu wszelkie sprawy związane z twoim tatą. I zdobywaj więcej informacji. Potrzebujesz więcej informacji, więc szukaj tych informacji u kogoś biegłego w danej dziedzinie w tym roku. Julitka z dwudziestego dziewiątego marca. Boska namiętność, bądź uczciwa wobec siebie. Co jest największym pragnieniem twojego serca?
Synchroniczność. Odpowiedź na Twoje modlitwy i pytania przychodzi poprzez synchroniczne wydarzenia. Zwracaj na nie uwagę, aby zwiększyć ich przepływ. I trzecie, połącz się z naturą. Spędzanie czasu na świeżym powietrzu odmłodzi Cię i zainspiruje. Joasia z trzydziestego maja. Strażniczka, Ty i Twoi bliscy jesteście bezpieczni również w sferze duchowej. Drugie, przyjaźń, czyli tutaj jest przesłanie o tym, żeby spotykać się z przyjaciółmi w tym roku, żeby zaci- zacieśniać więzi z tymi osobami, które są dla Ciebie bliskie. I trzecie, duchowy przewodnik. Twoje życiowe cele są związane z przekazywaniem wiedzy o uzdrawianiu i duchowości. Czyli tutaj, Joasia, pójdziesz właśnie w tę duchowość w tym roku i być może uzdrawianie. Pamiętajcie, moje kochane, że uzdrawiamy nie tylko przez leczenie, ale także przez uśmiech, dotyk, dobre słowo. Więc tak. Klaudia z dwudziestego dziewiątego marca. Powierzanie obowiązków. Proś innych, jak również energie wyższe, o pomoc zamiast próbować zrobić wszystko sama. Przyjmij pomoc nieba. Jeżeli modliłaś się o pomoc, zejdź z drogi i pozwól niebu, aby ci pomogło. I trzecie, nowe przedsięwzięcie. Uwierz w siebie i zacznij realizować pomysł na nowy biznes albo wykorzystaj nadarzającą się okazję kariery. Ania z, z trzynastego marca. Oczekuj cudu. Uwierz głęboko, że twoje modlitwy zostaną wysłuchane i spełnione. Drugie, wypowiedz życzenie. To magiczny moment. Wypowiedz życzenie i ciesz się jego manifestacją. I trzecie, odpuść. Jeśli zrezygnujesz z nadmiernej kontroli i odprężysz się, twoja energia przyciągnie do ciebie spełnienie marzeń.
Lilianka z osiemnastego lipca. Prawdziwa miłość. Romantyczne uniesienia Twego serca sprawią, że cały wszechświat będzie Ci sprzyjał zdobyciu wielkiej miłości. Obserwuj swoje myśli. To bardzo ważne, aby myśleć wyłącznie o tym, czego pragniesz, a nie czego się obawiasz. Odejdź. Nie tkwi w niezdrowej sytuacji. Podejmij działania, by się uwolnić i skorzystaj z drzwi, które się wtedy przed tobą otworzą. Renatka z drugiego września. Niezależność. Twoja niezależność jest podstawą Twojej siły i wiedzie Cię do sukcesu. Poranne afirmacje. Wypowiadaj pozytywne afirmacje każdego poranka, aby otworzyć bramy manifestacji. Otwórz się na swoje prawdziwe uczucia. Bądź wobec siebie szczera, ponieważ tylko Ty wiesz, czego naprawdę pragniesz. Marta z pierwszego grudnia. Łatwe do zrobienia. Nie ma potrzeby spieszyć się lub robić coś na siłę. Na wszystko jest odpowiedni czas. Otwórz się na przyjmowanie. Pozwól innym zatroszczyć się o ciebie z miłością. Przyjmuj bez poczucia winy czy przepraszania. Uzdrawianie emocjonalne. Gdy twoje serce wyleczy się z ran przeszłości, spłynie na ciebie błogosławieństwo i miłość. Cześć moje kochane, witajcie moje perełeczki. Monika z czwartego kwietnia. Koniec i początek. By nadeszło nowe, stare musi odejść. Uwolnij się, podejmij ryzyko jako drogę do wzrostu i nauki. Nowa droga zawodowa. Twoje skupienie się na pracy przyniesie nowe, pozytywne skutki.
Basia z dwunastego października. Realizacja zamiarów. Skup wszystkie swe myśli, uczucia i działania na swych zamierzeniach, a będziesz w stanie pokazać to, co potrafisz dokonać. Błogosławiona zmiana, ważna życiowa zmiana przyniesie Ci wielkie błogosławieństwo i Twoje marzenia są na wyciągnięcie ręki. Miej wiarę, wszystko zmierza w dobrym dla Ciebie kierunku. Agnieszka z dwudziestego ósmego lipca. Chwila ciszy. Spędź chwilę w samotności, odpoczywaj, medytuj, rozmyślaj. Odpoczynek. Pracowałaś ciężko, zdrzemnij się i odpocznij, czyli tutaj mamy regeneracja i odpoczynek. I ostatnie, żegnaj stare, witaj nowe. Zakończył się pewien etap Twojego życia, lecz rozpoczyna się nowy, jeszcze lepszy. Agnieszka z jedenastego grudnia. Nieśmiertelna miłość. Miłość, której doświadczasz, jest wieczna, bez względu na towarzyszące jej okoliczności. Tutaj może chodzić także o miłość do siebie, miłość do życia, wszystkie formy miłości. Zaufaj swojej intuicji, bo ona będzie miała rację i podejmuj odpowiednie działania. I podróż. Podróż albo geograficzna, albo wewnętrzna, twoja duchowa, zmieni twoje życie na lepsze. Małgosia z piątego kwietnia. Wrażliwość. Stajesz się nadzwyczaj wrażliwa, unikaj toksycznych związków międzyludzkich, szkodliwego otoczenia i przykrych sytuacji. Muzyka dla manifestacji. Aby zamanifestować szybko, myśl o swoich pragnieniach, gdy śpiewasz, nucisz albo grasz muzykę. I zmiana diety. Odżywiaj się lepiej, a udoskonalisz swoje życie.
Ania z piętnastego października. Posiadasz boską moc, dzięki której możesz pomagać innym przez przekazywanie nauk duchowych. Związek bratnich dusz. Czeka na ciebie nowy romans, który ma podłoże duchowe. Wyraź siebie, pozwól błyszczeć swojemu prawdziwemu ja, ponieważ jesteś wspaniała. Dawid z szesnastego lipca. Dobrobyt. Świat obsypuje cię wszelkimi darami. Bądź gotowy na ich przyjęcie. Czas kontemplacji. Spędź czas w samotności, medytując nad swoimi prawdziwymi pragnieniami. Komu powinieneś wybaczyć? Gdy uwolnisz się od starych złości i uraz, zobaczysz, jak twoje marzenia zaczynają się spełniać. Marta z dwudziestego drugiego lutego. Bezinteresowna miłość. Miłuj siebie, miłuj innych i staraj się dostrzegać dobro w każdej sytuacji, bez względu na jej pozorny wygląd. Czas zabawy. <clears throat> Anioły znają wagę zabawy, bo radość kreuje cuda i manifestacje. Afirmacje, by wznieść swoje myśli i energię na wyższy poziom i osiągnąć to, czego pragniesz, stosuj pozytywne afirmacje. Ewa z czternastego września. Obfitość to wspaniały czas, by wprowadzić w czyn nowe przedsięwzięcia, realizować nowe pomysły, tworzyć nowe okoliczności. Poradź się eksperta. Jeżeli potrzeba więcej informacji, skontaktuj się z kimś biegłym w tej dziedzinie. Ćwiczenie czyni mistrza. Poprzez codzienne ćwiczenia doskonalisz swoje zdolności i talenty oraz wzmacniasz swoją wiarę w siebie. Anetka z dwudziestego ósmego lutego. Nie wycofuj się. Stań w obronie tego, co uważasz za słuszne. Ty, twoi bliscy i twój dobytek jesteście bezpieczni i chronieni przez niebo.
Odpowiedź, której poszukujesz, znajdziesz podczas wakacji, odpoczynku albo wyjazdu. Iwonka z trzydziestego maja. Jesteś magiczną osobą, która powinna wcielać w życie swoje zamiary. Podejmij decyzję. Czujesz się spętana, niepewna? Posłuchaj swojej intuicji i podejmij decyzję. Proś o to, czego chcesz. Pozwól, by wszechświat i inni ludzie dowiedzieli się, czego potrzebujesz. Ania z dwunastego marca. Zdolność przyjmowania. Naucz się przyjmować, wzmocni to Twoją intuicję, nabierzesz energii i mocy, by obdarowywać innych. Spokój. Podaruj sobie czas relaksu, wyciszenia i ciesz się swym odosobnieniem, rozpieszczając się tak potrzebną troską o samą siebie. Nowy dom, przeprowadzka to krok we właściwym kierunku. Agnieszka z dwudziestego drugiego kwietnia. Kontakt z naturą. Zbyt długo przebywasz w zamkniętych pomieszczeniach. Wyjdź na zewnątrz i zaczerpnij świeżego powietrza. Wyznacz sobie wyższe cele, podwyższaj swoje standardy i oczekuj dla siebie więcej. Nie spoczywaj. Uzdrawianie, uzdrowiony, uzdrowiciel. Otacza cię uzdrawiająca energia. Moje kochane, to y, wszystkie osoby, jakie zapisały się na dzisiejsze wspólne czynienie. Jeżeli zapisałaś się i jeżeli nie wyczytałam Ciebie, to pisz do mnie koniecznie mailika, to sobie dzisiaj jeszcze na początku audycji w razie czego wyciągniemy dla Ciebie przesłania na ten nowy rok. I moje cudowne gwiazdeczki, dziękuję Wam bardzo, lecę do pracy, spotykamy się o dwudziestej. Część z Was będzie na rytuale dzisiejszego nowiu, a część będzie oglądała Horoskop na październik dla wszystkich znaków zodiaku. Buziaczkuję, dziękuję, kocham bardzo dużo. Papajka.